Ostatnie dni minęły mi pod znakiem bardzo ostrego testowania Redmi Note siedem. Im dłużej przebywam z tym smartfonem, tym bardziej staje się on dla mnie zagadkowy. W dzisiejszym materiale opowiem Wam o wszystkich pozytywnych niespodziankach tego urządzenia oraz o moich wątpliwościach, które zrodziły się w trakcie używania Note'a siedem. Dawno nie było tak dużego wyczekiwania na nowy smartfon, a szczególnie na urządzenie ze średniej, czy też no, w tym wypadku niższej półki cenowej, jakim jest Xiaomi Redmi Note siedem. Zobaczmy, czy ten smartfon jest warty swoich pieniędzy, aczkolwiek to specjalnie trudne nie będzie, bo jego cena jest naprawdę bardzo niska. Redmi Note siedem jest niezwykle podobny do Xiaomi Mi osiem Lite, który raczej przyszedł bez większego echa w Polsce. Oba smartfony mają podobne wykonanie, wręcz identyczne ekrany, podzespoły, a przynajmniej na to wskazuje specyfikacja. Mówiłem przy okazji Mi osiem Lite, że jest to śliczne urządzenie i to samo powiem o Note siedem. Jego kolorystyka jest na pewno dużo bardziej stonowana i niebieski wariant kolorystyczny nie bije tak mocno po oczach. Kolor gradientowy, a więc przechodzi z jasnego niebieskiego do ciemnofioletowego. Wrażenia estetyczne są spoko, ale osobiście czekam, aż do Polski wejdzie wariant czerwony. Xiaomi zapowiedziało go, natomiast na razie nie ma na ten temat więcej szczegółów. Więcej informacji mogę Wam natomiast przekazać co do materiałów użytych do stworzenia tego smartfona. Po dwóch stronach jest szkło Gorilla Glass pięć, wzmocnione przez powłokę o grubości osiem dziesiątych milimetra, ale w porównaniu do Mi osiem Lite nie mamy już metalowej ramki, a plastikową. Xiaomi deklaruje, że konstrukcja jest wzmocniona i przeżyje nie jeden upadek. Miło widzieć na bródce diodę L E D, jest naprawdę minimalna, ale jest. Co ciekawe, nawet umieszczono podczerwień do sterowania innymi urządzeniami. Brawo w końcu dla Xiaomi, że w budżetowcu zastosowali U S B typu C. Mam tylko nadzieję, że nie jest to jedyny taki przypadek. Skoro jesteśmy przy porcie do ładowania, to od razu wspomnę, że Note siedem wspiera technologię Quick Charge cztery zero, jednak w zestawie nie otrzymujemy takiej ładowarki. Jeżeli chcecie korzystać z tego prawdziwego szybkiego ładowania, musicie kupić sobie nową kostkę wspierającą cztery zero albo przynajmniej standard trzy zero. To jest chyba jedyne rozczarowanie związane z baterią. Akumulator o pojemności cztery tysiące miliamperogodzin wykręca bardzo dobre wyniki w granicach sześciu do sześciu i pół godzin pracy na ekranie. Nie miałem okazji sprawdzić zbyt wiele cykli ładowania, ale wszystkie moje pomiary zakręcały się właśnie w tych widełkach. Przekładając to na prostszy język, dwa dni pracy na jednym ładowaniu są jak najbardziej w zasięgu. Jak zasięg, to i powiedzmy sobie o łączności. Miłą niespodzianką jest obsługa wszystkich istotnych protokołów Wi-Fi, dzięki czemu na prędkość osiąganą na tym smartfonie nie można narzekać. L T E jest stabilne, nie miałem problemów z zasięgiem, tak samo jak z N F C, może dlatego, że go po prostu tutaj nie ma. Duża szkoda, bo smartfonem nie zapłacicie. Na minus również jakość rozmów. Wbudowany głośnik jest słabej jakości, co słychać już przy pierwszym połączeniu. Moi rozmówcy natomiast nie narzekali na to, jak mnie słyszeli. Dużo lepiej sprawuje się głośnik multimedialny. Jest to głośnik monofoniczny, bardzo głośny, ale na maksymalnym poziomie już Chylińskiej bez przesterów nie wyciągnie. W sumie Chylińska mogłaby być taką próbką testową dla wielu głośników. Nieważne. Obniżając głośność do połowy usłyszymy w miarę czysty dźwięk. Xiaomi nie zapomniało o złączu jack trzy i pół milimetra, Niestety zupełnie nie podoba mi się barwa dźwięku na słuchawkach. W aplikacji streamingowych jest jeszcze jako tako, ale po pobraniu utworu na telefon dźwięk jest strasznie płaski, a wysokie tony wręcz kują nasze uszy. Ulepszenie dźwięku mi jeszcze potęguje to wrażenie. Wrażenie może zrobić ekran albo też go nie zrobić. W tym przypadku mamy matrycę o przekątnej sześć i trzy dziesiąte cala i rozdzielczości Full H D plus. Daje to rozsądne zagęszczenie pikseli w postaci czterystu dziewięciu punktów na cal. Technologia ekranu to L C D I P S, także bez niespodzianek. Jest to budżetowy ekran ze spodziewanymi wadami, ale żeby było sympatycznie, najpierw o plusach. Świetna jest jasność maksymalna tego panelu. Warto dodać, że telefon zmienia profil wyświetlania kolorów po wykryciu intensywnego oświetlenia. Poprawiany jest kontrast i tym samym zwiększona jest czytelność treści. Odwzorowanie barw również jest niczego sobie, nie widzę jakichś większych wpadek. Niektórzy sygnalizują nierównomierne podświetlenie wokół wcięcia, w moim przypadku nic takiego nie występuje. Notch jest mały i można go u-, nie, nie można go ukryć, szkoda. Nie ukryje się przede mną również specyfikacja. Ośmiordzeniowy Snapdragon sześćset sześćdziesiąt o maksymalnym taktowaniu dwa i dwie dziesiąte gigaherca można spotkać w dużo droższym Oppo R X siedemnaście Neo, którego również będę testować, dlatego jeżeli nie chcecie, żeby ten test Wam umknął, zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Znajdziemy go też jeszcze w droższym Galaxy A dziewięć dwa tysiące osiemnaście czy absurdalnie drogim BlackBerry Key dwa. W takim gronie smartfon za osiemset złotych może prężyć się, bo mu po prostu wolno. Dostępne są różne konfiguracje, trzy giga pamięci RAM albo cztery giga, a co do wersji dyskowej to trzydzieści dwa, sześćdziesiąt cztery oraz sto dwadzieścia osiem gigabajtów. Gdyby poszaleli jeszcze z wariantem sześć giga pamięci RAM, to już w ogóle nie byłoby co zbierać z tego rynku. Na pokładzie jest również hybrydowy Dual SIM. O systemie Xiaomi można mówić dużo, o ile się go nie zna. Nie chcę powtarzać ciągle tych samych rzeczy, więc odeślę Was do innych testów Xiaomi w kartach, a skupię się na najważniejszych aspektach. Po pierwsze, jest obecny Android dziewięć zero wraz z M I U I dziesięć. Interfejs jest przyjazny użytkownikowi, ale nie rozumiem, dlaczego Chińczycy umieszczają w interfejsie reklamy. Nowością jest skanowanie aplikacji po pobraniu w poszukiwaniu wirusów i w tej aplikacji pojawiają się zawsze reklamy. To jest bardzo słabe. Delikatna zmiana jest widoczna z poziomu menadżera zadań, gdzie mamy skróty do sprzątacza aplikacji czy właśnie skanowania telefonu. W Note siedem znajdziecie nawet Mi Pay, tylko po co to komu w obliczu Google Pay. Następna moja uwaga tyczy się tragicznej klawiatury systemowej, która nie nadąża za wciskanymi klawiszami i pisanie na niej jest dramatycznie złe. Tym bardziej, gdy włączymy wibracje przy dotknięciu, które działają jak taki traktor, który przeglądu nigdy na oczy w życiu nie widział. Po zmianie klawiatury pisanie jest cywilizowane. Podobne zastrzeżenia mam do animacji systemu, które przytłaczają urządzenie. Smartfon mógłby bez nich działać widocznie szybciej. Wyłączając czepialstwo, przyznam, że jak na smartfon w tej cenie Note siedem działa perfekcyjnie dobrze i zestawiając go z Huawei'owymi Y-ami w tej cenie, to podchodzi to pod upokorzenie. Note siedem jest szybki, zawiesił się może dwa razy podczas testów, ale nie widać spadku wydajności. Jeżeli chcecie solidnie działający telefon, to Note siedem jest bardzo dobrą propozycją. Dobre wrażenie, które pozostawia system, może zniszczyć biometria, ale tego nie zrobi, bo Xiaomi się do niej przyłożyło. Skaner odcisków palców jest na właściwej wysokości, dobrze wyczuwalny pod palcem i reaguje natychmiast. Nie zauważyłem, żeby się mylił. Odblokowanie za pomocą twarzy realizowane jest szybko, też nie zauważyłem spowolnień przy działaniu tej technologii. Telefon można wybudzić podniesieniem czy dwuklikiem. Spore kontrowersje są z aparatem, dlatego spróbuję wam to jak najtrafniej wytłumaczyć, też jak najprostszym językiem, ale nie będzie łatwo. Oficjalne stanowisko Xiaomi brzmi następująco. Mamy matrycę o rozdzielczości czterdzieści osiem megapikseli, ale zdjęcia wychodzą w rozdzielczości dwanaście megapikseli ze względu na zastosowanie filtra Quad Bayer, której cztery sąsiadujące piksele mają jeden kolor, a to oznacza, że cztery punkty mają większą światłoczułość, jeżeli wychodzą w skład jednego punktu na fotografii, dzięki czemu łatwiej jest osiągnąć lepsze zdjęcie nocne. Tylko w trybie Pro można zrobić zdjęcie o rozdzielczości czterdzieści osiem megapikseli, które według wielu osób są po prostu interpolowane do czterdziestu ośmiu megapikseli, czyli sąsiadujące piksele są kopiowane, przez to sztucznie zwiększona jest rozdzielczość z dwunastu megapikseli do czterdziestu ośmiu. W specyfikacji sensora zastosowanego w Redmi Note siedem można wyczytać, że zawsze efektywna rozdzielczość tej matrycy wynosi dwanaście megapikseli, także można domniemywać, że uzyskiwane czterdzieści osiem megapikseli pochodzi przez interpolację. W opisie załączam fajny artykuł na temat tego sensora z benchmark kropka p l. Kończąc już ten fachowy język, przechodzimy do jakości zdjęć. Porównywałem fotki zrobione w dwunastu megapikselach i te czterdziestoośmiomegapikselowe i wiecie co? Różnica jest żadna. Ilość szczegółów jest wręcz identyczna, tak samo jak szumów. Jeżeli do tego dodamy jeszcze zdjęcie wykonywane w trybie nocnym, o którym chwali się Xiaomi, to bez dwóch zdań mamy zwycięzcę. Obraz z trybu nocnego jest znacznie ostrzejszy, lepiej odszumiony oraz ma lepszą rozpiętość tonalną. Tryb nocny poprawia fotki, nie stosuje wygładzania szumów, tak jak ma to miejsce w trybie auto, i efekt jest faktycznie dużo lepszy. Na pokładzie jest sztuczna inteligencja, która działa jak zawsze, czyli podbija intensywność barw w większości warunków, ale nie działa tak agresywnie jak w Huawei'ach. Za dnia fotki mają fajną rozpiętość tonalną, jest ładne odwzorowanie barw, sporo szczegółów, a zaszumienie jest minimalne. Tryb bokeh daje radę. Za selfie odpowiada trzynastomegapikselowy aparat i spokojnie z nim takich kontrowersji nie ma. Bardzo podoba mi się jego praca, zbiera dużo detali, wygładzanie twarzy jest na odpowiednim poziomie, tak samo jak wycinanie tła. Jest A I dla frontowej kamery i szczerze mówiąc, w tej cenie jest to jeden z lepszych frontowych aparatów.
Podsumowując, nie da się ukryć, że miałem kilka ale i takich wątpliwości co do tego smartfona. Natomiast stosunek jakości do ceny jest naprawdę bardzo atrakcyjny i moim zdaniem, jeżeli tylko zastanawiacie się nad nowym smartfonem w przedziale cenowym od osiemset do tysiąca złotych, to Xiaomi Redmi Note siedem jest bardzo interesującą propozycją. Jestem bardzo ciekawy, jak wypadnie Motorola Moto G siedem Power, bo jest w podobnej cenie, ale to już niedługo na kanale, także bądźcie razem ze mną i już niedługo widzimy się w teście właśnie Motorola. Cześć i do zobaczenia.